No siema. No i siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS daje wam dwa złote dziesięć groszy oraz dziesięć procent więcej do doładowania. Przykładowo tutaj na dole sobie wpłacając stóweczkę dostajecie dziesięć złotych bonusu i dostajecie jeszcze pięć tysięcy prawie tutaj punktów eventowych, które możecie sobie wymienić tutaj w tej zakładce, co na górze tutaj, gdzie pokazuję wam zero, bo na razie ja nie mam ani jednego. Także dzisiaj coś tu kurde trzeba zdobyć na tej stronie, nie powiem. No i możecie sobie wymienić te punkciki tutaj, tutaj oto w tej zakładce. Tutaj jest król wzgórza, tutaj widzicie ranking wszystkich ludzi, którzy tutaj zbierają punkty. Tutaj oczywiście macie beczułki, w które możecie sobie strzelić. Ja oczywiście na razie nie mogę, bo mam tutaj kurde zero punktów. No i tutaj macie handlarza bronią i tutaj możecie sobie wymienić punktów też tyle, ile chcecie. No i co widzowie, dalej jest tutaj dostępna płatność skinami, także kurczę, tak naprawdę ta płatność skinami widzowie no dużo, dużo tutaj kurde pomaga, bo nie trzeba wpłacać tutaj kurde kasę, tylko możecie walić sobie skiny i tutaj macie kasę od razu po zaakceptowaniu oferty. Nie tutaj nie czekacie, aż skinek dojdzie do strony. No i co, dzisiaj jest jeden cel, widzowie, dzisiaj jest jeden cel, tutaj kurczę trzeba trafić, trzeba dzisiaj trafić, trzeba trafić, trzeba trafić i musimy dzisiaj nazarabiać. Pierwsza skrzynka tutaj tak naprawdę najważniejsza. Yy, możemy już z tej bitwy kurde tak naprawdę wyjść. No i tutaj jakiś mak, tutaj jakaś A W P, Pocket A W P. Fajna taka Pocket A W P, teraz ja mam Pocket A W P, a ten ma chyba Pocket Teka, nie? Nie, ten ma Lil Capgana, kurcze pieczone, nie? Jak to się, jakie to ma nazwy? Teraz trafiliśmy to samo, kurde, no ważniejsze, że no lepiej, żeby mi tutaj teraz zapłaciło, no. Co to jest? dwa czternaście, człowieku, czego to jest takie tanie wszystko? No i tutaj się pokazała piękna M K, ona człowieku droga jak fix, nawet tysiąc sto złotych ona może kosztować. No nie, i trafił chyba Glocka fajnego. pięć czterdzieści. W ogóle bitwa, żeś gościu, nie to, żeś gościu bitwę zmajstrował, tyle ci powiem, nie? No, złotówka, jeden grosik reszty, także dziękujemy, wychodzimy i dołączamy. I dołączamy, i uwaga, moi drodzy, to jest kurde bitwa, tutaj, tutaj nie, nie ma opcji, że my to kurde przegramy, nie? Serio? Patrzcie na to, nie? Weź mu tutaj, jemu płać na lewą stronę, no nie? A ja kurde już mam cztery dychy, a ten ma człowieku czternaście złotych. O co chodzi? Czego ja, czego ja trafiam jakieś tutaj kurde lepsze skiny cały czas? Człowieku! O co chodzi? Jemu dawaj. To jest kurde bitwa za trzy stówki ponad. Dobra, yy, dziękuję, tak możemy usypać, tak możemy usypać. Ale to kurde dopiero mamy tutaj ledwo, ledwo, ledwo stówkę mamy razem, a tutaj kurde taka, takie rzeczy. O, teraz dostał M K coś war-, więcej wartą, stóweczkę dostał z tej, z tej skrzynki, także może być. No nie, no ta W P to dała normalnie kawał, kawał, kawał sraki dała, nie?
O, dobra, tutaj z Duck Case'a do, dobrze trafił znowu. On ma już ma... Dobra, już po, nic mnie nie powinno zdziwić w ogóle w tej bitwie. Dwa czerwone kałachy. Mo-, mogą być, mogą być. I jeszcze teraz osiemdziesiąt osiem dwadzieścia. Dobra, znowu trafił coś. sto piętnaście, człowieku. Mua, sześćset jeden złotych. Wszystko jak na ten moment zostaje. Jest co wsadzać wam na razie do konkursów, ale zobaczymy. Może, może trafimy coś tutaj, kurde, lepszego i zamienimy te sześćset złotych w jednego skina i wam to wsadzimy, nie? Teraz tryb underdog, także musimy nie trafiać i już tu... Już trafiliśmy, nie? Tak, a dobra, Fakresa wyślemy, co, co mi szkodzi. Teraz znowu jakiś płomień dostałem. O, on dostał za trzy dychy teraz, spoko. Co teraz? Teraz y, dupa, ani mi, ani jemu. No teraz on dostał macki jakieś. Dostał, dostał, dostał za trzy dychy, dostał za trzy dychy, człowieku. Może być, może być, jak najbardziej może być. I teraz, kurde, co tutaj jeszcze? Oko się pokazało na prawej stronie. Niedobrze, niedobrze, to oko nie może mi spać tutaj. Jemu jeszcze rzuć, bo to tak, kurde, wiecie, no na razie to jest na zero, na zero jest bitwa. Ej, no weź mu rzuć. No weź mu rzuć. Już myślałem, że to oko, o to za sześćdziesiąt trzy dostałem, bym to wtedy przegrał. No wygrałem. Tylko że siedemdziesiąt siedem złotych, to sprzedamy, bo jest mnóstwo miszmasz. Dobra, tu dołączę na trzech. To jest w ogóle, pogrzało mnie, nie? Na trzy osoby za... Dobra. Trzeba to wygrać, ewidentnie. Dobra, ładna M K na początek z pierwszej skrzynki. Najlep-, nie. Co? Czego to jest tyle warte? Człowieku, dawaj mi tu. No nie. O co chodzi? No i teraz takie gówno z tych skrzynek będzie dawało złoty, złoty coś. Dobra, to jest nie do wygrania, widzowie. To już oficjalnie wam mogę powiedzieć, to jest nie do wygrania, chyba że to będzie jakieś giga drogie. Ej! Prawie to jest do wygrania, jeszcze raz mi da. Bitwa była tam z góry, kurde, nastawiona. O Jezu, gdzie ja wlazłem? Gdzie ja wlazłem, człowieku, tyle skrzynek takich tanich, znowu będzie powtór... O, patrzcie, co tu leci. O, cztery dychy mi dało z pierwszej. Co to, co to była za skrzynka? Człowieku. Ej, znowu mi to dało. Patrz, już mam osiem dych. Już prawie się zwróciło. Tutaj bitwa. Dawaj jeszcze. O, już się chyba pokończyło, kurde, tutaj szczęście. Teraz ten Lil Whiskasa dostał, nie? No i nie, no i do, trafił M-kę, kurde, no dwadzieścia dwa złote, no dlaczego? Jeszcze cztery skrzynki do końca, ten zaczyna trafiać. Nie podoba mi się to. No i co, widzowie, no co wam powiem, no wygrałem to. Wygrałem to, tylko to, kurde, no, no powiem wam tak. Mm, no jest jakieś siedem złotych profitu. Także ja to sprzedaję, kurde, no co to jest siedem złotych profitu, no. Tu Anonymous co, co bitwę trzaska. Człowieku, dobra. Walimy się na trzech znowu. Tylko za, za dwieście pięćdziesiąt złotych. To już, dobra, to już mnie w ogóle pogrzało, nie? Asimov mój pierwszy, może być. Może być jak najbardziej, niech tak dalej mi daje. No nie, no tak to mi nie dawaj, ja pierdzielę. No i dobra, to ale żeś mi gówno teraz dał. O, chyba moje znowu. Moje, może być. Dalej.
To teraz, kurde, chyba... O ja pierdzielę, nie? trzydzieści jeden dostał Galila. Goni mnie. Zaraz mnie przegoni. Zaraz mnie przegoni, mówię wam. On coś dostanie jeszcze. Dobra. sto czterdzieści mam, ten ma sto dwadzieścia. Człowieku, dwie dychy różnicy. Nie, co to, to drogie. trzysta pięćdziesiąt, nie drogie. Ale patrzcie na to. Ostatnia skrzynka mnie zdziwi. No nie. Wygrałem. Człowieku, wygrałem. czterysta pięćdziesiąt jeden. Uwaga, czy w tym odcinku się szykuje profit? Zaraz wam powiem. Tu jest na razie profit, dwie, dwie stóweczki jest profit, nie? O, tu jest dobra bitwa, ale to kurde droga strasznie. Eee, no powiem wam tak, trzeba to wszystko wysprzedawać w piździet. I robimy konkretniaka. Za te czterysta pięćdziesiąt walimy bitwę. I zrobiłem chyba głupotę, bo dałem w ogóle za czterysta trzydzieści siedem dalej na trzech w trybie standardowym, a to jest niemożliwe, żeby wygrać kolejną bitwę z rzędu na trzy osoby. Także to jest ostatnia bitwa, widzowie, w tym odcinku. Mam nadzieję, że to wygramy. Raczej już na pewno tego nie wygramy. Także co wam powiem, widzowie, mogę się już z wami powoli pożegnać. Co to jest? Ten ma już trzy stówy, człowieku. Daj mi tu, zapłać mi tu, proszę cię. Ze skrzynki za dwie stówy goście dostał siedem dwieście, nie? Śmieć. I oczywiście jakbym miał underdoga, to bym to wszystko ściągnął, nie? Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, widzimy się jutro o piętnastej. Przypominam wam tutaj jeszcze te konkursy. Larry już sobie wyciągnął kolejnego skina. Patrzcie na tego Larry'ego, co on mi tutaj skiny zabiera z konkursów. Zaraz coś dorzucę i widzimy się jutro o piętnastej. Strzałeczka.